Cześć, Max JP, to jest pierwszy odcinek z Volta FIFA 20. Już się zbliża co krok, 16 dni do premiery nowej FIFA. No będzie 15, kiedy to jutro wrzucę, bo dzisiaj nagrywam w dzień, który wychodzi demo. Ale wrzucę to no jutro, czyli dzisiaj macie, czyli jeden dzień po demo. Szybkie mecze mnie interesują. Zamówiłem już FIFA 20, ja zamówiłem zwykłą standardową wersję, nie zamówiłem mistrzowskie, chciałem mistrzowską, ale później było mi szkoda pieniędzy, ale w sumie nie przeliczyłem tego, bo tak i tak później kupię po prostu FIFA Points. Wiecie, jak to będzie. Wiecie o tym, że mam 10 dni, 10 dni, JP, 10 godzin przed premierowo FIFA 20 mogę grać i przez te 10 godzin będzie, na pewno nie przez całe 10 godzin, ale przez około tych 5-6 godzin będzie live z FIFA 20 i będziemy oczywiście będziemy od razu załaduję sobie FIFA Pointsy przed live'em, będziemy grali, będziemy napierdzielali za po prostu za trzech normalnie, żebyśmy tylko do tej całkowitej premiery, czyli po tych 10 godzinach, żebyśmy mieli już ok taki skład, żebyśmy mieli gitara skład, będziemy otwierać paczki, będziemy grali różne mecze, bo już będą czynne, bo 3 dni przed premierową niektórzy mają. Chciałem tak mieć, ale niestety nie zrobiłem tak. Ale niestety. No i miejmy nadzieję, że coś tam się trafi i będzie gitara. Skończmy gadać, idziemy do Volty. Zagrałem sobie przed chwilą meczyk jeden, naprawdę piękne, ale zobaczmy sobie cutscenkę na początku.
Hey! We're short one. You in?
Let me show them how to get it. I've been gone for a minute, but I'm back with a little bit of rap and a little more bass inside of that Cadillac. That shit slap like a crazy ex in the middle of the club, but she hates your guts, but she wants you back. Damn, damn, you wildin', baby girl, but shit, you fine. You can sit on my lap, okay. Now I'm driving with a girl on my lap, and I'm swerving, swerving all over the map, and I'm turning heads everywhere I go like Tracy Morgan in a Walmart hat. Too soon, too soon, I know, but
Dobra. I zaczynamy od razu, na szybko wyłączymy trenera, a jednak zapisało się. I to chciałem wam powiedzieć, że naprawdę mi o treści grania, bo grałem w szybkie mecze. Podania perfekcyjne. Strzały. Powiem tak, sam na sam, jak chcecie tylko siłowo strzelać, to tylko po słupkach. Ale najlepsze strzały są techniczne i przy słupkach. Wszystkie wsiadają. To są najlepsze OP. No oczywiście triki to pewnie jeszcze widzieliście u kogoś. Grafika perfekcyjna, tylko mi się nie podoba to, że ciężej trochę zabrać obrońcom piłkę, ale to tam pewnie się nauczy. Lecimy do meczu. Oczywiście pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału. Tutaj potrykujemy sobie trochę, żeby nie było. Sorki, ale przed chwilą telefon miałem. Grajmy dalej. Załóżmy, że tego nie było. No na pewno będzie seria i to już wam obiecuję, że będzie seria z Volty. Bo uwielbiam ten tryb. Znaczy uwielbiam. Bardzo mi się podoba ten tryb i bardzo lubię triki. Więc na pewno Volta to będzie często grana. Volta będzie podobnie chyba grana co zwykły Ultimate Team. I mam nadzieję, że załapkujecie, zostawicie suba na tym kanale. No na pewno przygotujcie się za mecze czy Volcie. Uuu, ale ładna akcja, myślałem, że w ogóle tutaj wpadnie, ale pięknie sobie. Spójrzcie jeszcze raz na tą powtórkę. Patrzcie jak ty dwóch tym lobikiem i pyk gol gol. Pięknie. Oczywiście mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek i oczywiście seria z Volty i z Ultimate'a też. Też jest fajne w tej Volcie właśnie to odbijanie od ścian. Oj, nożycami. Chciałem nożycami, ale coś nie wyszło.
Fajnie też jest odmienianie to właśnie do ścian, to mi się bardzo podoba. Spróbujmy coś zrobić właśnie. A to miało być. No już mamy jeden podbicie od ściany. No bardzo, bardzo fajnie. Ja mi się podoba. Powiem szczerze, pierwszy raz jak zagrałem ten tutaj, to mi się bardzo właśnie siadało triki, ale nie siadało mi nic w bramkach. A teraz na odcinku jak znalazł, bramki siadają. Mam nadzieję, że ta FIFA będzie moją FIFą i no, znajdę sobie fajny skład, będą FUT Champions ładne rangi. Masz FIFA 19 duży, bardzo skill. Mi się poprawił. Też bardzo ładny gol. A, i do czterech tylko graliśmy. Ja myślałem, ojej. No krótki, krótki mecz był niestety. Nie zostawiasz się spokojnie. Przewiniemy to tam szybko i jeszcze raz ten sam mecz zagramy. Niestety tutaj poziomu trudności sobie nie można zmienić, ale no cóż. Zagramy sobie jeszcze raz ten mecz, to oczywiście tam przewiniemy i spróbujmy jakieś lepsze triki zrobić, albo jakieś dookoła świata, popatrzymy sobie. Napiszcie, czy czekacie na to FIFA 20, czy nie. Ja powiem tak, ja i mój kolega już Kapi w ogóle się nie możemy doczekać FIFA. No tak bardzo chcę już FIFA zagrać sobie. No to jest w ogóle. To jest w ogóle tak jak bardzo ja chcę Voltę, w ogóle Voltę, nie tylko Voltę. Pograć sobie. No ale siadają jakieś. Siadają triki. Znaczy to próbuję jakieś kombinować triki, takie, które w zwykłej FIFA nie zobaczymy.
Na pewno będzie kariera zawodnika jednego na tym kanale. Uuu. Perfekte. Perfekcyjnie. Ja potem też będziemy oczywiście próbowali zrobić skład z takich driblerów jak Junior. Na pewno będę chciał go mieć w składzie. Rashforda. No to są zawodnicy, których będę naprawdę oczekiwał w moim zespole na początku FIFA. I też może jakimiś z kumplami będą mecze na odcinku. No na pewno będą jakieś ten drafty. Na początku też drafty będziemy na pewno grali paczki, drafty. Pewnie jakiś z paczek otworzyć z 4, 5 i resztę drafty. Bo no minimum 3 otworzę paczki. Na pewno za FIFA Pointsy. I coins. I mi się wydaje, że po pierwszych Division Rivals będę brał tylko coinsy. Po pierwsze będę brał coinsy, a dopiero później będę brał o, uo. Czyli wiem, jak już to zrobić. To jest naprawdę spoko trik, naprawdę mi się podoba. I też wolcie mi się to podoba, że każdy zawodnik potrafi trikować, a nie, że tutaj na przykład połowę albo większości rzeczy nie zrobisz, jak w zwykłej FIFA. Oczywiście też nie mówię o tym, że każdy zawodnik powinien 5 gwiazdeczek w FIFA, tylko o to chodzi, że jak na przykład taki bramkarz potrafi dookoła świata, to dlaczego niby w FIFA nie ma mieć? Bo nie ma potrafić. Chcieliśmy spróbować właśnie o ścianę, a póki co nic nie spróbowaliśmy. Ajaj, teraz porobione to ja byłem sam przez własną próbę. No niestety do połowy się zbliża bardzo nieubłaganie pierwszej połowy. Oj, nie wyszło. Znowu nie wyszło. Uuu, dobra, trzeba się skupić, bo pierwszy mecz 4-0, a teraz tutaj... Kończy się czas pierwszej połowy, ale jeszcze mamy szansę na drugą. No, trochę rywal nasz przycisnął.
I w ogóle napiszcie w komentarzu, jak w ogóle, czy będziecie grali Voltę, bo to mnie bardzo ciekawi, bo na przykład mój kolega powiedział, że rzadko będzie grał Voltę. Ja akurat tego nie rozumiem. Dla mnie Volta to jest bardzo dobry tryb. Nawet jakby był sam. Nie razem z FIFA, tylko by była sama oddzielna gra, tak samo jak FIFA Street była, to bym też kupił. Bo to jest naprawdę tryb naprawdę kozacki. A, i też napiszcie, bo mnie to bardzo interesuje, czy kupujecie FIFA cyfrową, czy na płycie. No, a ja muszę się skupić. Uj, przegraliśmy 4-1. Najgorzej. Dobra. Cóż, raz wygraliśmy 4, pierwszy mecz 4-0, drugi mecz 4-1 przegraliśmy. No cóż mogę rzec. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o łapeczce w górę, subu na tym kanale, napisanie komentarza i udostępnienie tego odcinka na swoich forach. A ja was żegnam. Dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że FIFA 20 będzie moją FIFą, a tak samo waszą. I napiszcie w komentarzu te wszystkie, co właśnie prosiłem was. Ja dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, siema, piątka 1.
One time spin up this bumbo clap more your whole culture. Massive and crew.